Kiedy 2 lata temu realizowałem reportaż na temat Wieczystej, użyłem w tytule takiego sformułowania: budują potęgę od zera. Wielu z Was w komentarzach twierdziło wtedy, że są to słowa na wyrost. Jednak te 2 lata zweryfikowały te słowa i to pozytywnie. Okazało się bowiem, że rzeczywiście są tu plany na wielką piłkę, jest to wielki projekt i mamy już na to dowody.
Bezpośrednio teraz wkładacie nas do drugiej ligi i dajemy sobie radę spokojnie.
Ja porównuję ten projekt, czyli Wieczystą, do projektu RB Leeds.
Teraz byliśmy na identycznych obiektach jak Legia w Dubaju.
Mnie jakby kupiło to, że to jest długi projekt.
Albo szachuje, środkowa linia presuje, a obrona nie za bardzo skraca pole za nimi.
W lecie 2018 roku Sławomir Peszko jako reprezentant Polski pojechał na Mistrzostwa Świata do Rosji, a KS Wieczysta broniła się przed spadkiem z klasy okręgowej. Dziś Peszko jest jednym z najważniejszych elementów tego zespołu, w którym znajdziemy także innych byłych reprezentantów Polski oraz graczy znanych z boisk Ekstraklasy. W bieżącym sezonie w rozgrywkach klasy okręgowej w 19 kolejkach Wieczysta zanotowała same zwycięstwa, zdobywając 148 goli i tracąc zaledwie 6. Wspomniany Sławomir Peszko w minionym roku zanotował serię 22 meczów z golem w barwach Wieczystej.
Ja już jestem w samochodzie, za chwilę będę w drodze na stadion Wieczystej. Bardzo się cieszę, że wracają reportaże na kanał. Teraz będą już znowu regularnie pojawiały się również klasyczne footgolowe reportaże. I to również dzięki sponsorowi kanału, firmie VARTA, która przygotowała dla Was konkurs. I za chwilę w ramach spotu reklamowego, który razem nagraliśmy, przedstawię Wam informacje dotyczące tego konkursu i później wracamy z materiałem. Cześć, tu Mateusz Mikulak z footgol TV. Jeśli lubisz sportowe emocje i chcesz zgarnąć nagrody, mam dla Ciebie propozycję. Weź udział w akcji 3 do 1 dla Ciebie. Kup dowolne produkty VARTA za minimum 15 zł i zachowaj paragon. Zarejestruj go na stronie i odbierz dostęp do ELEVEN SPORTS na 30 dni. Sprawdź się też w piłkarskim quizie i wciel w rolę komentatora sportowego. Wystarczy, że w zabawny sposób przedstawisz codzienną sytuację. Śniadanie, spacer z psem, ogranicza Cię tylko Twoja wyobraźnia, a czeka na Ciebie zestaw kina domowego czy koszulki reprezentacji Polski. Dowiedz się więcej na 3do1.pl. Powodzenia!
Odkąd miłośnik futbolu, fan Chelsea oraz Wisły Kraków, właściciel sieci aptek, Wojciech Kwiecień rozpoczął inwestowanie w klub, obok którego się wychował, Wieczystą Kraków, poziom drużyny wzrósł na tyle, że w ligowych rozgrywkach średnio zdobywa prawie 8 goli na mecz. Zespół, który w starciu z nimi straci najmniej bramek w tym sezonie, powinien otrzymać specjalną nagrodę. Wieczystej na tym etapie nie chodzi jednak tylko o wygrywanie. To, co bardziej mnie zainteresowało, to fakt, że zespół już teraz buduje swoją tożsamość taktyczną, filozofię gry na lata.
Że my mamy swoją filozofię gry, tak? Ustaliliśmy jakieś to, co chcemy grać z zespołem i tego wymagamy. Mamy te pewne 5-6 punktów w ofensywie, 5-6 punktów w defensywie plus przejścia, które musimy realizować bez względu na mecz, bez względu na przeciwnika, tak? My nigdy nie będziemy grali jakimiś długimi podaniami, tylko jak najwięcej szybkich podań, jak najwięcej krótką piłką. Bardzo często zmiany strony gry, ataki zaraz po stracie piłki, odbiór piłki. To są takie rzeczy, które my będziemy, to jest tak zwana dawna krakowska piłka, tak? To, co się kiedyś podobało i to, co dzisiaj może stosować, tak jak powiedzmy, no wiadomo, że jest ten przepaść, tak? Ale to, co dzisiaj mniej więcej gra Manchester City, tak? Że jak najwięcej podań, jak najwięcej krótkich podań, zaraz po stracie odbiór, jak najwięcej budowania tych akcji ofensywnych. My mamy na każdy mecz jakieś swoje cele, swoje zadania, z których są zawodnicy rozliczani, bo wiadomo, że my nie rozliczamy zawodników z tego, żeby wygrali, bo to jest ich obowiązek. Tak? My rozliczamy z tego, ile przebiegł kilometrów, ile zrobił sprintów, ile przyspieszeń, wiadomo, gdzie graliśmy na dwa kontakty, gdzie na jeden kontakt, jak przyspieszamy akcję, gdzie zwalniamy i to z tego są zawodnicy rozliczani, nie patrząc na przeciwnika. I tak jeszcze tą ligę i następną mimo wszystko będziemy tak zawodników rozliczać.
Tak zwana krakowska szkoła, o której wspomniał trener, narodziła się około roku 1912. Wówczas jeden z uczniów Johna Maddena, szkockiego trenera, Frank Korzeluch, urodzony w Czechosłowacji trener Cracovii, pokazał w stolicy Małopolski szkocką ideę gry w futbol, którą w przeciwieństwie do angielskiego, bezpośredniego stylu wyróżniała duża liczba krótkich podań. Na krakowską szkołę wpłynął także Imre Pozsonyi, trener, który po sukcesach w Cracovii przejął stery FC Barcelony. Ci panowie zakończyli w Krakowie okres gry indywidualnej i dryblingu na własną rękę i rozpoczęli erę gry zespołowej. Dziś Wieczysta swoimi ideami chce nawiązać do słynnej krakowskiej szkoły, jednak oczywiście we współczesnym wydaniu, inspirowanym Juego de Posición Pepa Guardioli oraz ideą kontrpressingu.
Jak to mówi prezes, obiecał, że to z takim rozmachem, ale że tak szybko, to się nie spodziewałem.
A skoro mówimy o Pepie, to po tym, gdy zostałem zaproszony na odprawę przedmeczową przez trenera, przypomniały mi się właśnie słowa Guardioli, który mówił o tym, że kluczem do przekazywania piłkarzom poleceń taktycznych w sposób efektywny jest to, aby były one proste do zrozumienia, a przy tym zachowywały zawartość merytoryczną. Trener Przemysław Cecherz wraz ze sztabem przygotowuje szczegółową analizę rywala.
To jest ta środkowa linia nastawiona na odbiór piłki, albo szachuje, środkowa linia presuje, a obrona nie za bardzo skraca pole za nimi. Czyli przestrzeń pomiędzy linią pomocy a linią obrony.
Jednak gdy trzeba coś podkreślić, zaakcentować, to w celu przykucia uwagi zawodników trener rzuca jakimś żartobliwym i barwnym porównaniem.
No była taka sytuacja, że linia obrony miała do piłki 5 metrów, a on miał z 12. No kurwa 3 metry ich zostawił. To był jeden gaz, jak kiedyś kurwa w dawnych czasach Irek Jeleń. Jak na motorze by zapierdalał. Przeszybki. Brzyga, biega brzydko, taka łania pierdolona przez samochód, ale jebany co ma gaz.
W przypadku transferów nie chodzi tylko o wyłącznie sprowadzanie głośnych nazwisk czy dobrych zawodników. Kupowany piłkarz przede wszystkim ma pasować do wdrażanej filozofii gry.
Te okienka transferowe są wykorzystywane po głębokich, długich analizach w 100%. Ściągamy zawodników tych, którzy nam są akurat potrzebni do sposobu, jaki chcemy grać.
Te jakby zawodników mamy, no to chyba każdy o tym wie, to nawet nie jest buńczuczne to, co powiem, że zawodników mamy nie na tą ligę.
Wiadomo, że ten zespół rywalizuje z zespołami dużo słabszymi i na pewno jest ogromna dominacja. Zespół, który nie ma na co dzień rywalizacji z drużynami o swojej wartości, tak? Czyli ja oceniam, pracując na różnych poziomach rozgrywkowych, na dzień dzisiejszy oceniam swój zespół, porównując do tego, które miałem zespoły na różnych poziomach, na tę dobrą drugą ligę lub pierwszą ligę, ten poziom, taki środek tabeli, tak? W zależności jakby się tam mecze ułożyły i taka jest wartość tego zespołu. Wiadomo, że na dzień dzisiejszy, ponieważ nie rywalizujemy o punkty z tymi drużynami na naszym poziomie, ta wartość zespołu zawsze troszeczkę się obniża, bo wiadomo, że zaniedbujemy jakąś tam grę w defensywie, bo nikt nas nie atakuje, zaniedbujemy niektóre elementy, bo przeciwnik nas do tego nie zmusza.
Dopiero znowu pracujemy nad tym, dochodzimy do pełnej wartości w okresie tych przygotowań, gdzie sparujemy, gramy drużynami o swojej wartości, z wyższych klas rozgrywkowych. I wtedy znowu naprawiamy te błędy, które się pojawiają przez to, że gramy w danej lidze. Dlatego u nas bardzo ważne są te transfery, żeby odświeżać zespół, ciągle przychodził ktoś nowy, ciągle zwiększał tą wartość, który ma nawyki z wyższych klas rozgrywkowych. Taka jest nasza polityka i tak będziemy to robić.
W ostatnich latach klub zasilili m.in. Łukasz Burliga, Sławomir Peszko, Radosław Majewski, Michał Miśkiewicz, Piotr Madejski czy aktualnie 21-letni sprowadzony z Wisły Kraków Emanuel Kuma, który w wieku 19 lat debiutował w Ekstraklasie. A jak Wieczystej udaje się przekonywać zawodników o tak dużych nazwiskach do dołączania do ich drużyny, skoro póki co występuje w klasie okręgowej? W mojej opinii wpływa na to kilka czynników. Po pierwsze fakt, że klub jest w stanie zaoferować zawodnikowi dobre pieniądze na poziomie ekstraklasowych czy pierwszoligowych klubów. Jednak tu warto zaznaczyć, pieniądze odpowiadające wartości zawodnika. Klub nie przepłaca. W kontekście finansowym ważne jest jednak również poczucie bezpieczeństwa. Zawodnicy mogą być pewni, że otrzymają zapłatę, co nie byłoby już takie oczywiste w wielu polskich klubach. Do tego dochodzi oczywiście jeszcze tutaj kwestia miasta. Wieczysta jest oczywiście klubem z niższej ligi, jednak z bardzo dużego miasta, z Krakowa. Jest tu gdzie posłać dzieci do szkoły, czy też gdzie pójść na zakupy. Należy powiedzieć również o komforcie pracy, znacznie mniejszej presji, braku ryzyka, że piłkarze w przypadku gorszych wyników będą wygwizdywani, obrażani czy odwiedzani w szatni przez najbardziej zagorzałych fanów. Dla graczy jest to również ciekawy projekt, nastawiony na ciągły progres. Bycie jego częścią może być dla zawodnika czymś intrygującym. Jak z perspektywy czasu najbardziej znani zawodnicy Wieczystej oceniają transfer do klubu z Krakowa?
Strzał w dziesiątkę to by było chyba mało powiedziane. To był tak naprawdę najlepszy mój wybór z możliwych, bo gdzie były propozycje z Widzewa, Termaliki, czy trochę nawet z Wisły Płock się gdzieś tam kręciły, no to zdecydowałem się tutaj przenieść, ponieważ znałem już Kraków, więc doceniałem to, jak tutaj kibice żyją piłką nożną po spędzonym czasie w Wiśle Kraków. Do tej pory zresztą jestem tu mile odbierany przez tych kibiców. No i znałem przede wszystkim właściciela tego klubu, który mówił o tym swoim projekcie, o Wieczystej i tak dalej, a jak byłem mu coś winien, no bo to tak naprawdę on ręczył za mnie w Wiśle Kraków. Przyszedł czas, żebym ja teraz się dla niego odwdzięczył i ta przeprowadzka była dobra. Spędziłem ostatnio czas w Lechii Gdańsk, tam średnio dogadywałem się z trenerem, więc to przejście tutaj to też takie odżycie mentalne, no, spokój, dogadywanie się w drugą stronę, no, ze śmiechem z trenerem, ale też na poważnie na boisku, tak? Później dobre relacje w szatni z chłopakami No i regularne strzelanie bramek.
Mnie jakby kupiło to, że to jest długi projekt. Nie wiem, czy ja będę w tym projekcie latami, czy będę tylko rok, 2 lata, tego nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale można powiedzieć, że jestem w środku, no nie jestem wokół tego, że słyszę, czy to wieczysta, czy tamto wieczysta, że kupuję zawodników, ale jestem w środku. Mogłem się odbudować po kontuzji, od razu praktycznie we wrześniu zagrałem pierwszy mecz i ja przecież bym nie przyszedł do klasy rozgrywkowej, gdyby to nie był projekt na długie lata. I po tym jak zobaczyłem, przyjechałem tu przed wrześniem, ja przyjechałem, zobaczyłem, jak to wygląda, mi się to spodobało, byłem ciekawy, wiadomo, że trzeba być cierpliwym w takim momencie, wiadomo, że będą też głosy, o, że on przyszedł tu, co on robi, jaka to jest decyzja, że nikomu się nie podoba, no ale ja kiedyś nie pojechałbym do Anglii, jeżeli bym słuchał ludzi. No. Były z kolei głosy, po co jedzie do Anglii, zaraz wróci. Najgorszy w ogóle cytat, jak słyszę, że wróci z podkulonym ogonem. No to jest najgorsze, co mogłem słyszeć. Jakby ja lubię w coś wchodzić, gdzie mi ktoś powie, że a to się może nie udać, albo gdzie on idzie, co on robi. A ja z kolei jestem taką osobą, że ja właśnie, a no dobra, no to zobaczysz, że tak nie jest.
Transfer do Wieczystej to też swego rodzaju sentymentalna podróż w przeszłość.
Wiesz co, jak ja byłem dzieciakiem, ja jeździłem na mecze, jeździliśmy na, choćby bo jestem z Pruszkowa, jeździliśmy na Okęcie Warszawa, gdzie był festyn z tyłu za bramką, muzyka grała, ludzie skakali, rzucali się do pontonu. Po prostu sobie przypominam za dzieciaka, jakie to były stadiony, jak to wyglądało. I to jest istotne. Grałem w lidze szóstek, sędziowałem na boku, czyli byłem tym linesmanem, sędzią bocznym, tak? Sędzią bocznym za czekoladę po meczu. Trenowałem od dzieciaków. Kiedyś buta mi tata świętej pamięci zabrał, żebym nie pojechał na mecz. No to są sytuacje, które sobie przypominam właśnie w takich momentach też, że czasami się zdarza, że wszystko chcesz zrobić dla piłki, a chłopaki, którzy grają w lidze okręgowej, idą na piłkę właśnie, że po pracy, że mogą zagrać w meczu, że wyjdą, żeby dodatkowo się poruszać. No to jest istotne.
A jak przeciwnicy reagują na was? Na pewno mają jakąś specjalną motywację, kiedy przychodzi im się mierzyć z takimi nazwiskami.
Na pewno jakąś tam mają motywację, ale powiem szczerze, że przede wszystkim z tego, co słyszę, bo między innymi to jak najmniej przegrać, tak? To jest ich główna motywacja, nie dać się, jak to się mówi, tej dwucyfrówki wbić.
Przeciwnicy wyszli o, nie wiem, 20 minut przed nami na rozgrzewkę i się pytam, czemu wy wychodzicie, jak jeszcze mecz dopiero za 45 minut. Nie, chcemy sobie trochę pograć, bo jak zaraz zabierzecie piłkę, to nie będziemy tylko biegać za nią i wiesz. Oni takie już mają nastawienie, że ciężko z Wieczystą, że chcą się też pokazać, że przeciwko nami zagrać to też dla nich jest takie wydarzenie.
Rozwój klubu nie ogranicza się jedynie do kwestii czysto sportowych.
Raczej będzie budowany stadion, ma powstać w okresie tych, z tego co słyszałem od prezesa, 3-4 lat ma być nowy obiekt. Oczywiście mamy Klub zarządza terenem około 5,5-4 hektarów, także te boiska treningowe również tu się znajdą, boisko sztuczne, także tu pod tym względem na pewno klub się będzie rozwijał.
Ja porównuję ten projekt, czyli Wieczystą, do projektu RB Lipsk, o którym tam usłyszałem, naczytałem się, widziałem jacy zawodnicy, to potrzeba czasu. No. Siłownię mamy, boiska do treningu, dobrą szatnię, mamy sprzęty i w ogóle, no to nie jest ta liga, ale żeby dojść do poziomu, do którego się chce, no to już od startu mi się wydaje, że trzeba już pokazywać ten pułap, ten poziom.
Od początku do końca mamy wszystko, tak? Bo i trenażery, i wszystko, co jest nam potrzebne do treningu jest. Jeżeli czegoś brakuje, to tylko to zgłaszamy i natychmiast wszystko jest uzupełniane. Pracujemy na GPS-ach, pracujemy, mamy maszyny różne do kształtowania techniki, do kształtowania stałych fragmentów gry. Praktycznie wszystko. Tak jak Pan wspomniał, zgrupowania zimowe mamy w najlepszych warunkach, jakie mogą być na świecie. Tak, wcześniej byliśmy w Turcji, teraz byliśmy na identycznych obiektach jak Legia w Dubaju.
Marketingowo to fajnie wyszło, no bo po Legii jesteśmy drugim zespołem w Polsce, co tak naprawdę pojechał do kraju arabskiego na obóz.
Wieczysta jednak pielęgnuje swoje unikalne elementy tożsamości, czego przykładem są przedmeczowe wykonania na żywo klubowego hymnu przez pana Janusza.
Jest w Krakowie przy Meissnera mały klubik, każdy wie. Jego barwy żółto-czarne, a wieczysta on się zwie.
Jestem bardzo ciekaw tego, w jakim miejscu będzie Wieczysta za kilka lat. Nie trudno zauważyć, że właściciel zna się na biznesie. Nie jest to bezmyślne wydawanie pieniędzy, a przemyślany projekt, skoncentrowany na rozwoju infrastruktury, wdrażaniu idei taktycznych, promocji w mediach społecznościowych, o czym świadczy chociażby rozwój profilu facebookowego, który niedawno miał mniej niż 1000 polubień, a dziś jest trzecim największym fanpage'em krakowskiego klubu. Rozwija się także kanał na YouTubie, na którym Wieczysta notuje większe wyświetlenia niż ekstraklasowe kluby i to bez jakichś chwytliwych tytułów, oraz inwestowaniu w młodzież, o czym świadczy fakt, że juniorzy wyjechali na obóz do Hiszpanii, który został w 60% sfinansowany przez właściciela.
Wiadomo, że te mecze wygrywamy łatwo i szybko. Czwarta liga za niedługo będzie pewnie podobnie, no ale krok po kroku. No. Nic się nie dzieje od razu, nie możemy od razu przeskoczyć o 3 ligi czy o 4. No. Dziecko też nie rodzi się z dnia na dzień, tylko 9 miesięcy potrzebuje, także my też mamy czas i sobie przygotujemy drużynę do tego czasu. Jak to prezes czasami nas mówi, że jeszcze ludzie się nie spodziewają, jak dobrą drużynę stworzę i ja tego życzę.